Witam wszystkich bardzo serdecznie w czwartej części Let's Play Tomb Raider. W poprzedniej udało nam się dotrzeć do Rota, więc teraz bez dłuższego przedłużania pójdźmy śladami wilków do jaskini, ponieważ ukradły one bagaż, w którym były potrzebne przedmioty. Tak, jednakże pierw pozbieramy sobie znajdźki i rozpoczniemy wyzwanie. Tak, polega ona na tym, aby podpalać takie posągi, oświecenie, rozpoczęto wyzwanie, ukończ dla punktów doświadczenia. Tak, jeden z dziesięciu zapalone posągi. Tak, ta lokacja, w której aktualnie się znajdujemy, już jest troszkę bardziej skomplikowana, jeżeli chodzi o szukanie różnych skarbów, ale damy radę. Tak, tutaj trzeba wskoczyć do góry. Tutaj mamy ukrytą pierwszą geoskrzyneczkę. Teraz sobie przebiegniemy tutaj. I udało się nam znaleźć artefakt.
To musiało należeć do amerykańskiego Marine.
Tak, srebrna buteleczka.
Ciekawe, czy było ich na wyspie więcej, czy przysłali tylko... Hmm. Czy te znaki symbolizują straconych przyjaciół, czy zabitych wrogów? Tak czy inaczej, musiał się napić.
Dobrze, biegniemy dalej. Teraz do góry.
Ruiny. Z okresu Kamakura.
I tu już na kolejnym piętrze
Czy to wszystko należało do
Po dwóch tygodniach zaszczycono mnie w końcu audiencją u jej wysokości Himiko z Yamatai.
czeka na nas dokument ambasadora.
Muszę wyznać, iż różni się ona od wszystkich.
Yamatai?
I będzie tutaj czekała na nas jeszcze jedna rzecz. O, mamy już maksymalną ilość strzał. Ale żeby zdobyć tą rzecz, musimy... Oj, Larta coś się nie chciała chwycić. Musimy wskoczyć na dach tędy, ponieważ czeka tutaj na nas jeszcze jedno wyzwanie. Nie tylko podpalenie posągów, a zbieranie jeszcze ptasich jaj. <laughs> Tak, podbieranie jaj. Rozpoczęto wyzwanie, a tu od razu na bok skaczemy i mamy geoskrzynkę. Tak już słychać wołanie wilków. Niestety musimy tam pójść.
Którędy by tu tędy? Zeskoczymy na te ruiny statku, samolotu. No ta burza jest tutaj mocno nieciekawa i dosyć niebezpieczna, ale nic na to niestety nie poradzimy. Idziemy dalej. Tak, udało nam się dotrzeć.
Wszystko jest w środku.
Nie brzmi to zbyt dobrze.
No to idziemy.
Nie szukamy tutaj kłopotów.
Przyszłam tylko po bagaż.
Tak, przyszliśmy tylko po bagaż.
Nic więcej. Małe.
Dobra, szybko stąd wychodzimy.
Muszę z tym wracać do Rota.
Niestety jeden nas zauważył.
O małe włosy.
Tak, dosłownie o mały włos, było niesamowicie blisko i doszłoby do tragedii. Ale mamy plecak, więc szybko biegniemy do Rota, który został mocno, brutalnie pogryziony w nogę, przez co zemdlał. No, skacz, Lara.
Okej. Trzeba cię połatać.
Ho!
Rot.
No, nieźle. Gdzie taka młoda dama nauczyła się czegoś takiego?
Na nocnej zmianie w Nine Bells. <laughs> Żaden wilk nie oprze się tulipanowi.
Hej, znalazłaś. Dobra robota.
No to rozumiem, że teraz powinniśmy z tym pójść do wieży radiowej.
Dokładnie, stamtąd mielibyśmy najlepszy zasięg i to w każdym kierunku. Słuchaj, Laro, musimy nadać sygnał S O S. A ja w tym stanie nie dam rady się wspinać.
Tak, bałam się, że właśnie to zamierzasz powiedzieć.
Poradzisz sobie, Laro. W końcu jesteś z Croftów.
Ale chyba nie tego rodzaju.
Jasne, że tego. Po prostu jeszcze o tym nie wiesz.
Miejmy nadzieję, że szybko się uczę.
Tylko uważaj na siebie.
Tak, e,
Może najpierw wypróbuj ten czekan tam na ścianie.
otrzymaliśmy nowy, lepszy czekan, dzięki któremu będziemy mogli wspinać się teraz po ścianach. Nie po każdej, ale po takiej właśnie z taką strukturą.
Dobra, wespnę się tam.
Możemy na nie wskakiwać i wspinać się. Bardzo to ułatwia, ponieważ w wiele miejsc możemy teraz wejść w znacznie szybszym czasie niż kombinując, skacząc ze skały na skałę.
Jak również możemy przeskakiwać z jednej takiej skały na drugą podczas wspinaczki. I tutaj tak, grobowce, eksploruj grobowce, by zdobyć dodatkowe nagrody. <laughs> Tutaj już jest zaznaczone, że coś tutaj jednak się znajduje. I również jest geoskrzynka na samym wejściu. Tak, dosyć sporo jest grobowców w tej części i są one bardziej lub mniej sprytnie poukrywane, na przykład za różnymi wodospadami. Ale dzięki temu właśnie możemy zdobyć jakieś rzeczy albo odkryć nowy obóz, tak jak właśnie w tym przypadku.
Dzięki Bogu za trening Rota. Wszystkie te wyprawy, wszystkie wspinaczki zupełnie jakby przez cały czas przygotowywał mnie właśnie na coś takiego.
No, mamy aż dwa punkty umiejętności do wydania.
To oczywiste, że żyją tu ludzie i są zorganizowani.
Co tutaj mamy? Więcej czasu na wycelowanie zabójczego strzału. Tak, to może nam się przydać.
Zabijają, rekrutują, ale dlaczego?
Może trzymać napięty łuk dwa razy dłużej.
To jak rodzaj kultu. Ale co tutaj czczą?
Lara w tym czasie uzupełnia swój dziennik.
Czego chcą? Czego szukają?
I może weźmiemy jeszcze przeszukuj gruntowe skrzynie i schowki, by znaleźć więcej surowców. A dzięki surowcom możemy ulepszać nasz sprzęt. Może ulepszymy sobie łuk. O, aby zadawać większe obrażenia. Na nic więcej raczej już nas nie stać. Tak, minimum dwadzieścia, dwieście surowców jest nam potrzebne. trzy z dziesięciu dziennik Lary.
Hmm, pozłacane figury. Służba Słonecznej Królowej.
Tutaj nic nie ma, ale musimy się dostać tam na górę. A żeby to zrobić, musimy pierw zrzucić to, skoczyć tutaj z powrotem i szybko przeskoczyć na tą platformę, na to piętro, aby móc podpalić pochodnię, która podpali tutaj te dziwne kokony.
Tak, dzięki temu obciążenie zejdzie. Co ta platforma stanie się lżejsza, ale jeszcze musimy zrzucić tę skrzynię po raz drugi. I dopiero teraz możemy bezproblemowo wskoczyć tutaj i za pomocą naszego nowego czekana wspiąć się. Tutaj jakieś malunki kultu żyjącego na tej wyspie.
To zbudowano dla upamiętnienia jej kapłanek. Niewiarygodne.
I mamy skarb na końcu świątyni w postaci mapy skarbów. Tak, teraz mamy podświetlone wszystkie skarby. Jak widzicie, ta wioska w górach jest dosyć spora. No ale na kilka części ją przejdziemy. Tak, tutaj mamy kłódki, że są to miejsca zamknięte, do których na razie się nie dostaniemy. Dopiero później po zdobyciu odpowiedniego sprzętu. Może już opuśćmy tutaj za pomocą tyrolki. Tak, obozy ulepszej broni, umiejętności w obozach. My to już wiemy, już ulepszaliśmy. Zaktualizowało nam mapę. Nie wiem, powiem szczerze, że nie wiem co dokładnie. No ale coś tam się zmieniło według gry. No, w końcu Lara przyspieszyła, już nie idzie tak powolni, powoli. Tak. Tutaj już chyba nic nie ma. Możemy przebiec mostem. Jeszcze możemy sobie zerknąć. Tak. Tutaj jest ta jaskinia wilków. Widzicie, w jak szybki sposób się tutaj dostaliśmy, wspinając się po skałach w porównaniu do tego, jak wchodziliśmy po dachach budynków. Ale idziemy jeszcze wyżej. I jeszcze wyżej.
Tak, kolejni przeciwnicy na nas czekają, z którymi mam nadzieję, że uda nam się
W życiu tutaj nie dotrą!
po cichu, mm, uda nam się ich po cichu pozbyć.
To co, wracamy do bunkra? Nie, przeczekajmy burzę.
<laughs>
Dobra! Bądźcie czujni! Wchodzimy do środka!
Tak.
Myślisz, że to dobry pomysł? Mamy trochę czasu, więc można by się odprężyć. Każą nam za to przeszukiwać.
Tak, może sobie weźmiemy, odwrócimy ich uwagę. Oj. Na szczęście nie zrobił nic bardziej z tym, że jego kolega zginął, dlatego musimy się troszeczkę... Tak. Nasi przeciwnicy bezproblemowo zlikwidowani. Na szczęście nie wezwali pomocy. Tak, tutaj czeka na nas geoskrzynka ukryta w trawie, ale poza geoskrzynką wchodzimy na piętro wyżej. Tutaj czeka na nas relikt.
To przypomina moździerz z tłuczkiem. Pewnie służyło do przygotowywania leków i ziół. W moździerzu są drobne kawałki kości. Hmm, mam nadzieję, że zwierzęcych.
Również mam nadzieję, że zwierzęcych. Chociaż po tej wyspie to chyba można wszystkiego się spodziewać. Tak, i teraz tu wchodzimy na skrzynię i wskakujemy jeszcze wyżej, ponieważ tutaj jest nasze wyzwanie podkradania jaj. Tak, z tego miejsca to tyle. Musimy dostać się do drugiego budynku. Tu czeka nas dokument.
Rozmawiałem z wieśniakami. Surowo zakazano mi opuszczanie pałacu, ale to mnie nie powstrzymało.
Kolejny od ambasadora.
Moje obowiązki tutaj są jasne.
Ambasador odkrył tajemnicę otaczającą Słoneczną Królową.
Muszę poznać prawdę. Ale opowieści, które odkrywam, są niewiarygodne.
Wygląda na to, że miała jakąś nadnaturalną władzę nad swymi poddanymi.
Krążą pogłoski o zjednoczeniu królowej.
Tak. I z tego miejsca wydaje mi się, że to chyba będzie tyle. Możemy... A nie, jeszcze jedna rzecz. Prawie mi umknęła, ale na szczęście sobie o niej przypomniałam. Tędy wskoczymy, czy nie? Chyba nie. Chyba dopiero górą wejdziemy. No, bo tutaj tędy się nie da. Musimy wejść teraz tutaj.
na górę, aby móc zejść na ten dach, ponieważ tutaj kolejna geoskrzynka się ukryła. Ajajaj. <laughs> Czasami Lara się bugowała i się w zabawny sposób przesuwała, dzięki czemu łapała się. Ale nie tym razem. Tym razem gra dobrze zadziałała i Lara nie chciała wskoczyć. Podkradniemy sobie ogień i przejdziemy tutaj, aby podpalić kolejny posąg. I tak mi się wydaje, że tutaj to będzie tyle. Możemy podpalić sobie również te części. No, nie wygląda najbezpieczniej ten most. No i najniebe-, najbezpieczniejszy nie był. Ale w takim epickim slow motion Lara wspina się
Laro, jesteś tam?
po ścianie skały.
Reyes, znaleźliście Sam?
Jesteśmy na jej tropie.
Dobrze, spróbuję nadać sygnał S O S ze starej wieży radiowej. Jakieś wskazówki?
Hej, Laro, musisz znaleźć terminal radiowy. Będzie wyglądał jak stara centrala telefoniczna.
Dobra, dam znać, kiedy go znajdę.
Dobra. Zjeżdżamy sobie tutaj tyrolką.
Proszę! Nie musicie tego robić!
Tak, i ostatni. Tak, udało nam się pokonać kolejnych nieprzyjaciół Lary, którzy ponownie niestety chcieli ją zabić. No, myślałam, że tu coś było, ale nie.
Mam złe przeczucia.
Mamy kolejny obóz.
Mówię ci, Reyes, to jakaś mechaniczna usterka, a nie elektryczna.
Teraz, Alex. Ja.
Wygląda na to, że to może być jednak problem z elektryką.
Poważnie?
Hej. Hej! Kim jest ta mała lisiczka, co?
A, urocza, prawda?
O, bardzo urocza.
A, to Alicja.
Alicja, tak?
Moja córka.
O.
Ma czternaście lat. I już jest mądrzejsza od ciebie.
To musi mieć chyba po swoim ojcu.
Nie zwracaj na niego uwagi. No i
Okej, zajmę się tym. Coś z elektryką. Po ojcu. Tak.
Byłem ci ja raz nad jeziorem. Łowiłem przy księżycu.
Ej, Grim, trzeba pozamykać włazy.
Tak, tak, już idę. Więc siedzę nad tym jeziorem i widzę, że coś do mnie płynie. Wynurza się z wody. Niewiele myśląc, dałem z dynki. Wiesz, działa w dziewięciu przypadkach na dziesięć. Potem cały tydzień dochodziłem do siebie. I od tamtej pory nie tknąłem ani kropli. Do zobaczenia przy kolacji, sam.
Będziemy tam, wiesz.
Dobrze, możemy kręcić? Dziękuję. Doktor James Whitman, scena piętnasta, ujęcie trzecie, akcja.
No dobrze, teraz ją złap i rozetnij jej brzuch. O tak. Tak, musisz.
Chryste, panie, cięcie, cięcie, cięcie! Ach.
E, on ma zamiar wrócić?
Doktor James Whitman, archeolog.
Pójdę po niego.
Słynny archeolog, odkrywca. Rzadki gatunek ryby. Nie jestem od krojenia rzadkich gatunków ryb.
Słynny archeologu, doktorze Jamesie Whitman.
Jestem archeologiem, odkrywcą.
To tylko ryba.
Nie będę kroił żadnych ryb.
Poradzi pan sobie.
Nie będę kroił ryb. Cholerne reality show telewizyjne. Miałem zapoznawać ludzi z kulturą, a nie nowymi przepisami na obiad. Eee, bez urazy, Johna.
Widzowie pragną treści, doktorze Whitman. Wie pan o tym. Póki nie znajdziemy zaginionego królestwa, potrzebujemy filmu. Może zaczniemy od początku, dobrze? W montażu zrobimy z pana Gordona Ramsaya, zobaczy pan. Doktor James Whitman, scena piętnasta, ujęcie czwarte, akcja.
Okej, złap ją dobrze i rozetnij jej brzuch. O tak.
Studiowałam historię Yamatai tak długo, że mogłabym ją wyrecytować przez sen. Jeśli jednak się mylę i królestwo nie leży w Smoczym Trójkącie.
Pamiętam, jak znalazłaś to na wykopaliskach ojca. Przybiegłaś do mnie w swojej piżamce w pingwiny, żeby się pochwalić.
<laughs> Miałam pięć lat. To było moje pierwsze znalezisko.
Tak.
Masz świetny instynkt, dziewczyno. Musisz mu zaufać.
Hmm. Ojciec też tak powtarzał.
Ojciec coś o tym wiedział. Możesz mi wierzyć. Byłby z ciebie bardzo dumny, Laro.
Zbliżamy się do sztormu.
Cóż, cokolwiek nas czeka, poradzimy sobie.
Hm.